Także NATO w tej chwili oparte jest o nic nie jest oparte. To już rzeczywiście przypomina troszkę organizację przestępczą. O tym na przykład otwartym tekstem w Bundestagu się mówi. Tu mam dla Państwa właśnie posiedzenie Bundestagu.
Drei Mythen hier
Zawsze, kiedy jest mowa o NATO, są rozpowszechniane następujące trzy mity.
verbreitet. Erster Mythos, die NATO sei ein Verteidigungsbündnis.
Mit pierwszy. NATO jest sojuszem obronnym.
War es nicht die NATO, die mit einem völkerrechtswidrigen Krieg Jugoslawien angriff, dabei Zivilisten, Fernsehsender und die chinesische Botschaft bombardierte?
Ale czy nie NATO naruszało prawo międzynarodowe, napadło na Jugosławię, bombardując ludność cywilną, stacje telewizyjne i ambasadę Chin? Ja jeszcze pamiętam te czasy. Czy NATO nie prowadziło przez 20 lat wojny w Afganistanie?
War es nicht die NATO, die 20 Jahre lang Krieg in Afghanistan führte, mit Hunderttausenden zivilen Toten und vielen Kriegsverbrechen?
Co oznaczało śmierć setek tysięcy cywili i wiele przestępstw wojennych?
Nennen Sie das etwa Verteidigung?
Czy to jest obrona?
Der zweite Mythos, die NATO sei ein Bündnis der Demokratien und der Rechtsstaatlichkeit.
Drugi mit NATO to sojusz demokracji i prawa.
Das ist schon historisch eine glatte Lüge.
To jest historycznie potwierdzone kłamstwo.
Erinnert sei nur an das NATO-Mitglied Portugal mit dem faschistischen Salazar und seine brutalen Kolonialkriege in Afrika.
Wystarczy przypomnieć członka NATO, Portugalię, z faszystowskim reżimem Salazara, okrutne wojny kolonialne w Afryce.
Durch die Kriege der USA und ihrer Verbündeten sind allein in den letzten 20 Jahren 4,5 Millionen Menschen gestorben, so die düstere Bilanz der renommierten Brown-Universität in den USA.
Tylko w ciągu ostatnich lat bezprawne wojny Stanów Zjednoczonych i ich sojuszników kosztowały życie 4,5 miliona istnień ludzkich. Zgodnie z analizą renomowanego amerykańskiego Uniwersytetu Browna.
Sieht so Demokratie und Rechtsstaatlichkeit aus, frage ich.
Czy tak wygląda przestrzeganie demokracji i prawa międzynarodowego?
Dritter Mythos, die NATO verteidige die Menschenrechte.
Mit trzeci. NATO broni praw człowieka.
Das trotz des weiterbetriebenen Folterlagers Guantanamo oder dass währenddessen Julian Assange, der Journalist, 175 Jahre Haft in den USA erwartet, weil er Kriegsverbrechen des NATO-Mitglieds USA öffentlich gemacht hat.
I to pomimo tego, że w Guantanamo nadal są torturowani więźniowie. A dziennikarzowi Assange'owi grozi 175 lat więzienia w Stanach Zjednoczonych za nagłośnienie przestępstw wojennych popełnionych przez NATO na polecenie Stanów Zjednoczonych.
Verlogener geht es kaum, meine Damen und Herren.
Dokładnie tak.
Die Wahrheit ist, wer Mitglied der NATO ist, beteiligt sich an einem Kriegsführungsbündnis, das auf Expansion zielt und Völkerrecht und Menschenrechte
Prawda jest taka, że każde państwo będące członkiem NATO bierze udział w wojnach przez niego prowadzonych, celem których jest ekspansja i które depczą prawo międzynarodowe oraz prawa człowieka.
mit Füßen tritt. Das zeigt ja die Bilanz. Wer Mitglied der NATO ist, verliert seine demokratische Souveränität, denn es sind immer die USA, die ihre Interessen hegemonial durchsetzen.
Państwo, które jest członkiem NATO, traci swoją demokratyczną suwerenność, ponieważ hegemonicznym przewodnikiem jego interesów zawsze są Stany Zjednoczone.
Und wer Mitglied der NATO ist, opfert auch durch die massive Hochrüstungspolitik die soziale Sicherheit seiner Bevölkerung.
Kraje członkowskie NATO poświęcają opiekę socjalną swojej ludności, prowadząc masową politykę zbrojeń.
Jedes fünfte Kind in unserem Land ist arm.
Co piąte dziecko w naszym kraju żyje w biedzie, ale budżet wojskowy Niemiec wciąż rośnie i rośnie.
Aber der deutsche Militäretat wächst und wächst. Das ist doch eine Schande.
To wstyd.
Und deshalb ist es höchste Zeit, diesen Militärpakt aufzulösen.
Już dawno pora rozwiązać ten zabójczy pakt.
Und nach 78 Jahren ist es auch Zeit, dass die USA ihre Truppen und auch ihre Atomwaffen endlich aus Deutschland abziehen.
Po 78 latach nadszedł wreszcie dla Szap czas wyprowadzić wojska oraz broń jądrową z Niemiec.
Wir brauchen Frieden statt NATO.
My potrzebujemy pokoju, a nie NATO.
Vielen Dank.
Dziękuję bardzo. No, przyznacie Państwo, że nie ma w polskim parlamencie partii, która mogłaby się pod tymi słowami podpisać. Militaryzacja to hasło wszystkich niemal, wszystkich. Nawet ci tak zwani lewacy oszaleli. Szkoda, że takich wystąpień nie ma. Ktoś powie, że ktoś z Konfederacji takie wystąpienie. Nie. Stół a stoł to nie to samo. Coś podobnego to nie to samo. Pod tym ja mogłem się podpisać obiema rękami.